Dzień dobry. Dzisiaj wycieczka do Finlandii, co ostatnio na szczęście zdarza się częściej niż na początku istnienia kanału, no ale nie o tym. Wycieczka do Finlandii, okazja jest wybitna wręcz, bo nową płytę wydał jeden z filarów tamtejszego podziemia, tamtejszej sceny, tamtejszej działalności muzycznej i to nie tylko black metalowej, ale tym razem akurat black metalowej, bo to yy, na niej się skupimy, na tej części działalności tegoż filaru się skupimy. Zapraszam. Mikko Aspa to y, właśnie y, wspomniany już filar y, podziemnej fińskiej sceny black metalowej. Jak już mówiłem, nie tylko black metalowej, bo Mikko y, tworzy nie tylko black metal, ale z tego black metalu chyba jednak najbardziej jest znany. No i tym jego black metalowym okrętem flagowym od wielu, wielu lat, bo od dziewięćdziesiątego ósmego roku już, czyli naprawdę długo, jest Clandestine Blaze. Clandestine Blaze i właśnie niedawno ukazał się nowy krążek Resacralize the Unknown z piękną, piękną okładką, którą teraz tutaj Wam pokazuję. Clandestine Blaze. Jest to projekt, który można by zamknąć w kilku słowach pewnie. Aczkolwiek, no wiadomo, dziwnie to brzmi, dorobek dwunastoletni, znaczy, przepraszam, taki dwunastoletni, dwanaście pełnych albumów i ten Resacralize the Unknown jest właśnie dwunastym albumem Clandestine Blaze. Od dziewięćdziesiątego ósmego roku, czyli co, dwadzieścia pięć lat? No jest to kawał czasu, jest to szmat czasu w tym czasie, no, szmat czasu w tym czasie, no brawo. W tym czasie Mikko wydał sporo pod tym szyldem świetnych, świetnych albumów, ale też w tym czasie Mikko w zasadzie zbudował sobie markę taką, że właśnie to powoduje ta, ta, ta renoma gdzieś i to, że to przyzwyczajenie do tego, co Mikko tworzy, spowoduje to, że ja mógłbym to zamknąć właśnie w kilku słowach tak naprawdę, nie? No bo w, według mnie recenzowanie nowego albumu Clandestine Blaze ma tyle sensu, <clears throat> co recenzowanie, nie wiem, gatunku masła, które wszyscy znamy. I tam sobie jesz codziennie i wiesz doskonale, jak ono smakuje, no i, no, i tam będziesz recenzję tego robił. Skoro jest to bardzo popularna marka. Nie mówię oczywiście, że Clandestine Blaze jest nie wiadomo jak popularny, bo pewnie nie jest, ale w podziemiu jednak jest. Powiedzmy sobie szczerze, że podziemna marka jest to ogromna <clears throat> i na pewno jest to bardzo dobrze znany projekt wszystkim fanom black metalu, nie tylko fińskiego i pewnie nawet nie tylko takiego stricte podziemnego. W każdym razie Resacralize the Unknown jest i dlatego myślę sobie, że mógłbym to zamknąć po prostu. Jest nowy Clandestine Blaze. Dziękuję. Robota odrobiona. Wszyscy generalnie wiedzą, o co chodzi. Ale jednak nawet Mikko wie, że coś tam czasami gdzieś trzeba nowego słuchaczom, czy też sobie nawet dać, żeby nie stracić w pełni tego ognia i żaru. No więc tym razem dał na pewno piękną okładkę. To jest pierwsza rzecz, którą Wam już pokazywałem cyfrowo. No, C D prezentuje się tak. Na szczęście jewel case. Tak, jest, że tak powiem, skromnie, ale bardzo, bardzo ładnie. Są po prostu utwory. Tyle w środku są teksty, co też jest bardzo ciekawe. Co jeszcze? No trochę mi się z tym tytułem kojarzy sprawa. No okładka w ogóle z tytułem się pięknie zgrywa. Resacralize the Unknown. <clears throat> No i tak powiedziałem, że Mikko od pewnego czasu coś, to co pewien czas chce nam dać coś nowego, powiedzmy, żeby też w nim nawet ten ogień nie zgasł. No i myślę, że właśnie to jest takie Resacralize the Unknown. Trochę, a trochę jednak Resacralize the Known. Czyli to, co już znamy w tym wypadku. Przed tym albumem już gdzieś tam zapowiadał, że ten album będzie troszkę bardziej surowy, bardziej agresywny, że będzie mocniejszy, troszkę brudniejszy. I to wszystko jest prawdą. Poprzedni był, rzekłbym, z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, Secrets of Laceration. Był na pewno dużo od tego spokojniejszy, jeśli w ogóle można tak mówić w kontekście Clandestine Blaze. Ale myślę, że można, bo, bo ten projekt też nigdy przecież nie słynął z jakiejś nie wiadomo jak wielkiej brutalności, kanonad perkusyjnych, blastów nienawiści i tak dalej, i tak dalej. Clandestine Blaze zawsze bardziej stało mm, nastrojem mm, e, surowością, ale nie taką pierwotnością, bym powiedział, ale na pewno nie jakąś szaleńczą agresją. A tutaj właśnie tej agresji jest więcej. Jest tej agresji więcej i Mikko pokazuje, że nie zatracił tego, że wie, jak się w tych obszarach poruszać, bo tych szybszych fragmentów jest kilka i naprawdę daje radę, a poza tym fajnie to miesza z tymi wolniejszymi, średniami, średnimi tempami, w których on czuje się po prostu doskonale, bo to jest jego królestwo. Zawsze było i pewnie już tak pozostanie. Do tego oczywiście to, co robi też zawsze perfekcyjnie, no to potrafi skomponować takie refreny, które chwytają. Bo Clandestine Blaze to jest w ogóle taki fajny projekt, który jeszcze dosyć mocno bazuje na takiej pierwotnej konstrukcji utworu, gdzie często właśnie mamy refren. No i on te refreny potrafi uczynić takimi naprawdę fajnymi, melodyjnymi, które zapadną nam w ucho na dłużej i można sobie potem nucić na spacerze albo pod prysznicem, albo w wannie, bo jak ktoś nie ma prysznica, albo tu i tu, bo niektórzy mają i wannę, i prysznic. No, albo w kuchni na przykład. I tutaj też takie są. Bring Me The Head na przykład, no i potem sobie człowiek idzie i Bring Me The Head. No i sobie śpiewasz, nie? Ale takich jest tutaj kilka więcej, bo nawet już w pierwszym utworze się to pojawia, więc na pewno to zostało z Clandestine Blaze gdzieś to, że są te momenty, które przykuwają nas do albumu, ale potem wchodzimy w tą większość jednak tej materii muzycznej i ta większość jest tym razem rzeczywiście troszkę, troszkę bardziej surowa, troszkę brutalniejsza, ale co ciekawe, zarazem jakby w brzmieniu troszkę czystsza. Niby jest cały czas ten brud podziemny, ten brud piwniczny, ten brud pierwotnego black metalu, natomiast ja tutaj odnoszę wrażenie, że sama ta produkcja jest naprawdę fajna. Ale to dobrze, bo dzięki temu i te wszystkie smaczki, które tam gdzieś są poukrywane, no może nie ma ich bardzo dużo, wiadomo, bo jednak Mikko tutaj stawia na prostotę przede wszystkim, ale jednak jakieś tam są i fajnie je słychać, kiedy już się pojawiają. Jak tych kilka takich wysokich melodii. <clears throat> On to potrafi robić i to robi bardzo dobrze. A wokalnie też jest jego poziom, jego styl, nic tutaj nowego nie wprowadza. Także mówiąc krótko, z jednej strony jest to kompletnie nic nowego, jeśli idzie czy to o Clandestine, czy to o black metal, to tutaj nie ma nic nowego, kompletnie. Nikogo ten album nie zaskoczy w takim rozumieniu, że o, rewolucja jakaś, o, co tu się wydarzyło, co ten Mikko odstawił, ludzie.
No, nie, nie, nie. Takich rzeczy to tutaj nie ma i nie będzie. Natomiast na pewno jest to album, który też z drugiej strony nie zostanie odebrany typu, a no zaś to samo. Kompletnie zrzynka z poprzedniego. Dziękuję. Nie będę tego nawet słuchał. Nie, właśnie nie. Jest to rzecz inna od poprzedniej, ale utrzymana cały czas w tym samym stylu, siedząca w tym samym zbiorze danych, mówiąc matematycznie. Aczkolwiek no ja mówiący matematycznie to jest w ogóle no, rzadsze niż zaćmienie księżyca pełne. Dobra, no więc oczywiście polecam wam Resacralize the Unknown, bo to jest bardzo dobry krążek. <clears throat> To jest krążek, który was niczym nie zaskoczy. A może wręcz przeciwnie, zaskoczy was tym, że Mikko cały czas w tej swojej e, jaskini potrafi odnaleźć jakiś nowy płomień. I na tyle go rozpalić, żeby zaciekawił nie tylko jego, ale i ludzi siedzących przed tą jaskinią, e, takich jak ja na przykład i bardzo wielu innych maniaków black metalu, którzy doceniają robotę Mikko w Clandestine Blaze. No i e, dlatego też jest to dobry album, polecam go wszystkim. No nie ma w ogóle o czym rozmawiać, dziękuję, bo chyba i tak już za długo o tym gadam, a to są oczywistości, moi drodzy. Oczywistości. No, to tyle. Do następnego.